O wiele...
A czemu niby?
No bo, no wiesz, bo ona jak masz dopałkę, to strzela z taką samą siłą jak kaber, nie?
Mhm.
Czyli to, co zabija na strzała, ale masz sześć naboi, nie? Więc jak nie trafisz, to, to, to tam nic się nie stanie.
Aha, no chyba, że...
I na dodatek możesz przynajmniej chociaż zabijać te mobki, które tu są na wyniszczeniu czy na czymś innym, nie? Bo wcześniej to tak trochę słabo.
Mhm.
Ile mam subów?
W sumie...
To jest coś około stu dziesięciu chyba jest, coś koło tego.
Biegałeś shotgunem? Jakimkolwiek?
No tym ta, takim, co tak strzela, takimi trzema tymi.
Ten, ten z takim właśnie, tak strzela, takim, nie wiem, czy to jest jakiś żart, czy cokolwiek, to, to jest całkiem spoko. A teraz biegasz ze snajperką, czy z tym, co ja mam?
E, ze snajperką tam, co strzela po jednym strzale.
Okej.
O kurde, on tu... O, dostał bańkę.
O, jest jakiegoś ściągnął.
O Jezu, dostałem, ty tarczę rozłożył tam na, na, na samej górze.
Właśnie ja tak samo, no dostałem, dostałem od tego gościa. Co on ma za broń jakąś taką?
Właśnie nie wiem, ale dostał ode mnie strzała.
Właśnie też nie wiem.
Rocky the One tutaj jest, prawie...
Chyba są bronie z tej ostatniej zakładki, ich w ogóle nie używam, są jakieś takie dziwne. Znaczy i dziwne, inne są.
No kurde. Boże, ile tu jest?
Zajebany.
No. O nie! Fucking hell! O! Stary, jaka tu już jest rzeźnia!
No tak, właśnie widzę, no, przy tych budynkach, znaczy, znaczy przy tych budynkach, na tym osiedlu jest straszna rzeźnia. W sumie ta cała mapa to jest osiedle.
Dało mu się, kurde, nasypali tam, pozdrawiam Partoka. Dostałeś pozdrowionkę, stary, oficjalną z Bitsów.
A ja dziękuję bardzo. Ja dziękuję ślicznie, pozdrawiam również.
No, zabity. No to wyniszczenie tutaj to... A, dostał, no.
Wyniszczenie jest w sumie spoko, bo tu po prostu biegasz i zabijasz, nie musisz się niczym przejmować.
No, to jest takie... Czy tam w sumie to warto byłoby się przejąć czymś. Dobra, czekaj, wiesz co, ja tak Partoczek tak trochę z tą jadę. Widzisz tam kogoś, czy coś?
A tam był jeden gościu w budynku, ale gdzieś chyba pobiegł dalej.
Ty, za tobą...
Bo jest, jest wieżyczka gdzieś u góry.
O, zabiłem go! O, z powietrza, stary.
Nice. Uważaj na tą wieżyczkę. Ona jest na tej środkowej drodze, gdzie jest ten most. Czy tam most, te, są chyba tory.
Dobra, ja tu widzę, że outsiderek coś tam kombinuje. Dobra, włazimy. A już coś w tytanku będę kombinować.
Boże, znowu ten gościu mnie ściągnął. Z czego on strzela? Jest taka strasznie dziwna broń.
Brzmi jak odkurzacz i wygląda jak snajperka.
No. Mniej więcej.
No to kurde.
A ty już masz tytana, nice.
No mówię, no. Skill.
Znowu! Nie no, ja muszę go jakoś zajść chyba, nie mogę biegać po tych torach, bo on po prostu mnie widzi i zestrzeliwuje.
Mama dostał. Ale on pod, na torach tam siedzi, tak?
No tak, on siedzi na torach. Cały czas i kampi na wszystkich.
Chyba już zabity jest teraz, tak patrzę.
A, no to spoko.
O, ma zabity. No, ale to ich farmijmy w sumie, tak teraz patrzę.
Jest tu jeszcze jeden chyba powinien być koleś.
Masz gościa na plecach, stary. Okej, okay, ściągnąłem ci go.
No, masz, zabijesz go?
Ściągnąłem ci go, ale niestety ściągnął mnie inny gościu.
Dziękuję ci, dziękuję ci.
Chyba nie lubię, jak zabijam ich kolegów.
Ojejciu, piętnaście złotych! Spediti... O Boże, Speditioro... Nie umiem czytać, autentycznie.
Siema, do kogo po inwi do gildii?
Będzie na Hortexa, e, boże, na Hortexa, jakikolwiek soczek i pizzerkę, stary.
Buźka mrugająca okiem, zrezygnowałem z innego realmu, żeby zidolaczyc.
Jeszcze raz mógłbyś napisać na czacie to pytanie? Przepraszam, bo, bo kurde tu... Partok, śmierć tu mi kurde zagłuszył.
Zagłuszyłem.
Dziękuję ci bardzo, ale pewnie coś chodzi o gildię, coś tak mi się wydaje. Do, napisać trzeba do, do jakiegokolwiek, na przykład najlepiej do jakiegoś członka gildii napisać i podpytać o to, żeby dał ci namiary na jakiegoś oficera i wtedy on cię powinien zaprosić.
To ja mam lepszą radę. Wejdź po prostu na wyszukiwarkę Google'a, wpisz sobie gildię tą, gdzie mówi Miron i będziesz mieć wtedy pokazanych oficerów. I pisz po prostu do losowych
A no w sumie, no, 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 no w sumie.
w grze. Tak jest łatwiej, mi się wydaje.
Ja cię powinien zaprosić. Dziękuję ci za, za donata, dziękuję. Przepraszam, że tak nie ogarniam, ale jak mam tak napakowaną akcją grę, to ten...
A jeszcze ja rzucałem quota o Hortexie i pizzerce, to już w ogóle.
Serio? Kurde, stary pizzerkę Hortex?
No stary, bo dostałeś piętnaście złotych, to ja mówię, będzie stary na Hortexa i na pizzerkę.
Ja pieprzę, stary, czułem, jakbym się wrócił do gimnazjum, ale wiesz co, nie, u mnie, u mnie było stary, był hot dog i, i ten, taki kartonik litrowy Tymbarka, stary, taki malutki kartoniczek.
No tak. Aha, no u mnie się kupowało Hortexy, też takie litrowe, w takim niebieskim kartonie, jakieś, bo nie wiem, czy dalej tak jest. I pizzerkę.
No, pizzerki były stare, maczugi.
Ale kurde, pizzerkę tam sobie zjadł nawet.
O, dostał. Kurde, ile tam jest?
O Boże, strze- o, ściągnął. Oni non stop kampią ze snajperka, nie wiem w sumie czy to jest snajperka, nieważne, z karabinami po prostu kampią na tym, na te tory właśnie.
Shit, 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 odsuń się, Liftigo. O kurde, jak się ewakuował, stary, ewakuował się prosto w tego. Koleś się ewakuował prosto, stary, w, w most, stary, i się zatrzymał po prostu.
Ewakuacja w most.
O. Przeżyłem. Przeżyłem, żyję. O, stary, siadło. Rok mikrofon? Wszystko działa. Maczugi.
Znaczy miałeś jakiś tam problem przedtem ci pisali, ale chyba już było dobre przez chwilę, nie wiem jak jest teraz.
No, powinno być okej. Wiesz co, ja tutaj tak trochę zaszaleję, troszkę.
Jezu, jak oni obijają, tam stoją w trójkę tymi tytanami.
Wiem, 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 właśnie tak teraz patrzę.
Czy ich jakieś zajść może, czy coś, też wątpię.
O, ty stary, tu koleś był. Łocie, kurde panie, to mogłem przycelować chociaż, no. Ja cię nie wierzę.
Oh.
Kurde, jadą nas w tym meczu. Chociaż, a nie, czekaj, wygrywamy. Po prostu mnie jadą.
Cześć, Fallen Martin. No od ciebie jadą, stary, no tak najwyraźniej.
Ja jestem nubem w tym meczu, niestety.
Trochę nupczysz. O, ale dostał.
Nubcze, no. Zawsze można być mistrzem.
No ja tutaj prawie, że króluję. No tu outsiderek, kurde, widzę, że Reigns Supreme. Ale jestem tuż za nim, więc nie jest aż tak źle. Uuu, uuu, dostał. Ciekawe, czy outsiderek tak zabijał, czy kurde. Dobra, weźmy sobie tak trochę. Przeładujmy, zróbmy tak. Żeby widzieć, czy ktoś tutaj łazi. Oj.
Te kosiarze są, te kosiarze są irytujące, bo to jest takie ni to tytan, ni to pilot.
Aha. O Jezu, o Jezu, widzą mnie.
Pośrednio.
Dobra, mam tytanka. I już teraz.
I obok ciebie jest kolejny, więc uważaj.
Tak, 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 wiem, wiem.
Ba, kolejny jest trzech obok ciebie, więc uważaj.
Dobra, O C D. O kurde, o Jezu, dostałem. Ja się nie kurde poddam. No i mnie zrobił od dupska strony, kurde, jak mnie tutaj podkosił.
Ale tak czy siak wygraliśmy, pomimo mojego strasznego nubczenia.
Tak, byliśmy, ale już, już ładowałem tam ulta, no, do środka ładowałem w ten cały, ten, ale, ale dobrze idzie, jestem zadziwiony, że outsiderek tak dobrze gra, kurde, skubaniec jeden. No, partoczku, żeś tak trochę nupczył, stary. Trochę mocno, powiem ci, że taki, taki warzywniak, ale wie, wiesz po co ja tak mówię, nie, stary, to dla twojego dobra, żebyś, stary, czuł, czuł tą presję, nie?
No. Trochę, trochę, trochę noob, no, sorry. No oczywiście, że tak. Przecież to jest potrzebne. Dlatego tak zmuliłem teraz.
Chciałeś tutaj odrobić, ale to się szanuje, że chciałeś. No i banieczka. Banieczki dwa tysiące. O kurde, wysadzony. Dobra. Wysadzony Titan. Mogę sobie zrzucić jeszcze Titanka.
Jeszcze, jeszcze zrzucę na koniec?
Nie, nie, kurde.
Okej, nie zdążę chyba nawet.
<laughs> Leciałem już tam.
Sekunda? Okej, zrzucił się. Ale to w sumie i tak jest koniec, więc
Ostatnio widziałem jak, jak... O, zrzuciłem Tytana na Tytana. What?
Co chciałem powiedzieć, to to ostatnio widziałem, jak ktoś zrzucił tytana na, na uciekający statek. <laughs> I go rozpizgał.
O.
Powiem ci, że...
A zniszczył go?
No tak, no mówię, rozpizgał go stary.
A.
Le lecący tytan po prostu uderzył w ten statek.
Nice.
I, i mówię, no kurde, no piękna sprawa.
No, pie piękna sprawa.
Piękna sprawa. Tylko mi się coś popierdzielo, nie mogę kupić suba. E, chyba ktoś jeszcze miał jakiś problem z tym. Dobra. <clears throat>
O, dostałem tą ostatnią broń na tytany. Ona jest spoko?
Czekaj, opuść grupę, zaproś sieć, zapraszam was na kolejny ten.
Okej, okej.
Wyniszczonko było fajne, kurde.
Używałeś tej ostatniej broni na tytany, tej takiej wyrzutni rakiet?
Mm, nie, ale wiem, że ona naprowadza-, naprowadzająca jest i wali fajne te...
Właśnie ją dostałem i jestem chyba wypróbuję z chęcią.
Bo, bo jest chyba ten laser, jest granatnik, jest taka kula powolna, taka lecąca, taka zielona.
Mhm. Tak, tak, tak. I właśnie to. I ta wyrzutnia rakiet jest jeszcze.
No i ta wyrzutnia rakiet jest spoko.
Ja sobie ją spróbuję w sumie, czemu nie? Może będzie spłonią.
Dobra, no to mamy teraz full premade chyba, tak? Pięć osób. Te, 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 no.
Full? A no może full.
Nie, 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 nie full. Bo, aha, bo teraz połączona z większą grupą po prostu. Chyba telefon coś ci tam, kurde, bzyczy.
Aha, no spoko. Telefon? O, moment.
Ktoś ci tam, kurde, dobija się.
Już jest spłonią?
Partok, do spania. <laughs> Do mycia. Do mycia, Partok. Dobra, jedziemy to tylko. A może, może zmienimy sobie buildzika, może bym sobie coś pograł, może pogram sobie z S M G-kiem trochę. To będzie śmieszne. To jest, e, mam tego S M G-ka, gram tym, co nie trzeba przycelowywać w ogóle, nie?
No, okej, spoko.
No i super, sam się załatwiłem. A, zrobiony. Stary, ja nie, ja, ja nie wiem, czy wiesz, jak ten, ten S M G się nazywa. O kurde. To jest ten y, Volt, on się chyba nazywa.
Nie mam zielonego pojęcia.
To biegasz, stary, tylko i bez przycelowania, po prostu z recoila.
A. Tak, tak, a wiem, który, wiem, który.
Tak,
Biegałem z nim przez jakiś czas, ale znudził mi się.
no, takie śmieszne, no takie wiesz, no, no skillowe, ale jest...
Nie no, jest śmieszny, tylko po prostu... No tak, tak. Znaczy znowu skill, no to jest jakiś rodzaj buildu na pewno.
Dlatego zrobiłem sobie i, i wiesz co, tutaj to jest chyba jedna broń, na której używam ten talent, który pozwala ci w sprincie strzelać.
Mhm. No to on jest do tej broni idealny.
No to jest właśnie chyba jedyna broń. Opsa. Na dalsze tam strzelanie to też trzeba już przycelować w sumie niestety. No właśnie, no ta broń się nie nadaje, jak chcecie na dalsze dystanse strzelać, bo zobaczcie, co się dzieje.
No nie, no dalsze, no znaczy, no ona jest słaba.
Znaczy może chodzi bardziej o przycelowanie. Z przycelowania jest...
Tak, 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 znaczy nie mówię, że nie da rady nią nic zabić, bo sam zabijałem, ale po prostu jest słabsza niż inne.
Rozrzut ma straszny, dlatego po prostu z nią strzelasz bez recoila, nie?
Czy z biodra po prostu.
No tak, ale to się nakłada na to, że jest słabsza.
Uuu, jeszcze mam kurde wzmocnienie na broń. Uuu, ile tu ich jest! <laughs> Ale porobieni jak kupsko. Dobra.
Będziesz w ogóle tego singla grywał w końcu?
No, kiedyś ogram. Tak planuję od czternastej do szesnastej, jak będę miał te streamy teraz.
No to jest spoko. Akurat na jakieś powiedzmy trzy cztery streamy byś miał.
Lecimy tam po typa. O Jezu, jaka ta broń jest śmieszna. Zabiłem tego typa? Teraz rzucam sobie tytanka. Joink! Nice. Kurde, ta broń, ta broń to wydaje mi się, że to jest broń dla noobów.
To jest jak Akimbo w M W trzy. Nie wiem, czy grałeś w M W trzy kiedyś.
Nie wiem co... Nie yy, Modern Warfare grałem tylko Black Opsa. O Jezu, dwóch jednym strzałem.
Tam było...
O, trzech typów.
Tam było takie po prostu dwie, no, Akimbo, czyli takie dwa uziki bodajże to było, czy coś w tym stylu.
A, tak, to ja wiem, to ja wiem.
I wszyscy wyzywali, jak z tym grałeś.
Opluł. No, kurde, miałem szansę tego kolesia dorwać, a tu widzę, że...
Tak ja strasznie nie lubię, nie lubię tych ludzi z tym przeskokiem fazowym.
No, no wiesz, no jakiś tam sposób na grę jest. Czekaj, bo ten koleś tutaj wlazł.
Znaczy, no tak, ale oni, oni całkowicie wtedy negują mój granat, bo ja mam ten granat, który przyciąga i oni po prostu z niego sobie wychodzą i tyle.
Ny nygują. No, zabiłem gościa. Oj, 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 oj.
Jakie w sumie używasz granat?
Ja używam stary ten flashbang, który ten spowalnia.
A, flashbanga, okej.
Dobra, ładujemy gościa. O, stary, już mam, mam... Dobra, zabiłem gościowi tego. No taki trochę tutaj strzał na ślepo, ale liczyłem na to, że coś się uda. Aj, kurde, za szybki ten typo jest. A, te przeskoki fazowe, skubaniec. Dobra. Co mam ulta tutaj, tylko ja, ja postaram się go mądrze użyć tym razem, ale, ale idzie nam całkiem dobrze. Dobra, rdzeń salwy gotowy, zaraz tu się zaporówką tutaj ogarniemy. O, dostał.
Ale ten namierzony pistolecik jest kurde zabawny, stary. Wypróbuj sobie go któryś razem.
No tak do, domyślam się, że, że może być śmiesznym. No kurde, ten koleś w ogóle nie uciekł? Co za, co za typo. Dobra. No i teraz, kurde, porobiłem. Słabo to. Bardzo słabo to zrobiłem. Który to? Aj.
Ten pilot nie ma szans.
No, Partoczku, pomagam ci już. Ładujesz, ładujesz go.
Ja sobie poradzę bardzo dobrze. O, jeszcze nawet wykończę.
Dobrze. Wykończeniówka, stary.
Ale tak szczerze dziękuję za pomoc.
Spoko, spoko. Dziś koleś był? Nie, nie ma. Ty, spadł na mnie tytan!
Ja chciałem zauważyć, o kuźwo. Żyjesz? Nice.
Tak, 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 ale, ale tylko w barierkę wpadłem w niego.
Poczekajmy chwilę, bo gdzieś musi tu wybiec raczej.
No, on wie, że tu jesteśmy, coś tak czuję.
On do dokładnie o tym wie. No to poczekajmy po prostu, aż wejdzie w autopilota i to rozwalimy, zanim sobie do tego dobiegnie.
A nie, chyba go nie ma. Dobra, no to kurde, no to ma po tytanie.
Nie, nie ma go. Okej, bierzemy to.
Gangbang. On jest da... O Jezu, tego nie lubię.
O Boże. No i proszę bardzo, po tytanie.
Dobra, ja już uciekam sobie stąd.
No spoko, spoko. Ja jeszcze mam swojego na, na full się multa, to idę coś zniszczyć.
Lecę po tego typa tutaj. Nice. Dobra, tu nie ma. Muszę bardziej tych granatów, kurde, częściej używać. Ktoś gdzieś tu musi być. Czuję, że ktoś tu jest. Czuję obecność. A, proszę bardzo. Tylko że mi zabił tutaj go. Rozwalone. Co tam mamy? Okej. Tu nic nie ma, stary, tak teraz patrzę. Jakoś są wkurzające, bo jeśli tak trudno rozwala tą broń na tytany.
No tak, to jest taki, tak jak mówiłem, kosiarz to jest taki kurde...
Taki wkurzający, mały tytan, no.
No tak, to jest taki ni to pilot, ni to tytan. Przynajmniej z mojej strony tak to odczuwam. Nigdy nie wiem, do czego to strzelać.
Nie, nie wiem, nie wiem, czy strzelać, tak.
No, no tak, nie wiesz, niby czy to karabinem, czy tak może z bronią na tytana, bo takie kurde.
No i ostatecznie dorwałem typa.
Okej, już wygraliśmy.
<laughs> O Jezu, Jezu, ja tą wykończeniówę tutaj zrobiłem, stary sz, szlifierka, powiem ci.
Nice. A no.
Trzy kile ostatnio zaliczyłem, wiesz, tutaj. Ja po prostu jedną, ser jedną serią. O Jezu. Boże, jak czuję się tak no-skillowo, że szok. No, ale mnie kurde zrobił. Jaka wykończeniowa, no pokczam, powiem wam. Ty, ale koleś ma broń śmie- A, to ty, on strzał. Boże, ja nie wierzę, że ktoś z tym gra. No nieźle, nieźle. Dobrze nam poszło, panowie.
Zarobiście poszło.
Co, koleś tam go nie widzi?
Gzy.
Outsiderek, co ty, kurde? Ale trafił w końcu, no. Outsiderek coś tam trafił. <clears throat> Speditorino, tak to się ten... Dobra, znalazłem Mimirona. Kurde, no teraz gdzie twój Mimiron? <laughs> Jest. Dziękuję ci bardzo za donaty, dziękuję bardzo za, za, za wspieranie kanału i, i mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił w gildii.
Dobra, znalazłem Mimirona.
No to, to był dobry, dobry, to jest dobry buildzik, taki trochę no skillowy, ale, ale dobry.
Ale śmieszny.
Ale dzięki działa, no.
I przyjemny.